Siema, witam was w nowym filmie na moim kanale. I dzisiaj nagrywamy Hill Climb Racing 2, ponieważ bardzo dawno to była ta gierka. Może na początku zostawcie łapkę w górę i suba, będzie naprawdę bardzo fajnie. No i tu już ten gracz ten wbił DV na jedynkę, tak więc bardzo się cieszymy. Oczywiście, patrzcie, ja wam się zaraz czymś pochwalę, a otwórzmy najpierw skrzyneczki. No i zostawcie też łapeczkę w górę, suba, ponieważ lecimy po bardzo dużo subów i prezent. To ja otworzę ten prezent i widzimy się po cięciu. Dobra, już jestem. No i właśnie jak mówiłem, jeśli chcesz ten nowy walnij suba z dzwonem najlepiej, żebyś wam pojawiały się powiadomienia. No i dziś sobie też pogramy bardzo dużo. Tu trzecia skrzynia, chyba wygramy już to na pewno. Ale niestety już nie będzie tego na odcinku, no ale szkoda. Dzisiaj robimy sobie Grandmastera, może się uda. Ten odcinek nie będzie jakiś mega długi. I moja ulubiona karta to Ralkar. Ta postać, no auto, o. Ralkar to moje ulubione auto, bo ta rura tak dobra, tak więc no polecam go też ulepszać dla was. Tak więc <clears throat> jeśli chcecie więcej odcinków, no i napiszcie komentarz, czy chcielibyście taki turniej z Nathan Hill Climb Racing 2, czyli z ProGamer, ponieważ tak się nazywa. No i jak napiszecie chcę turniej, no to już będę wiedział, że mam zrobić taki turniej, tak więc strzelacie łapy. O, i jeszcze dla was łapki, to będzie 6 łapek w górę i będzie odcinek z Hilla i wygraliśmy gierkę. Otworzymy sobie, ja będę robić cięcia. Dobra, już jestem. No i otworzyliśmy sobie tą skrzyneczkę i pora na to, żeby zagrać kolejną gierkę. No i lecimy. Ta rura w ogóle mega dużo robi. I ten challenge jak był o ninja, to w ogóle całą ją zdobyłem, otworzyłem Legendary Chesta. Ale jak oczywiście los chciał, że by mi nic nie dało. No i właśnie nic nie dało mi. No i było smutno, bo ja chciałem coś legendarnego na przykład. Ale było do Bucza legenda. Tak więc no nawet się cieszę, ale co z tego, jeśli na przykład chciałem jakąś głowę legendarną. No bo Nathan Hill Climb Racing 2 trafił z jednych z swoich pierwszych odcinków. Tak więc możecie do niego też wpadać i wpadajcie do Filox ty, Adi Adi 2960 i chyba, nie wiem. O, i do Playał ty możecie też wbić.
No i do Patryka Koksa GG też możecie wbić. No i właśnie, tak więc my lecimy. Możecie tam zostawić suby i łapki w górę, jak najbardziej. I my wygraliśmy kolejną gierkę, tak więc bardzo fajnie. O, dostaliśmy epiki. Ja robię cięcie, chwila. Dobra, tak więc otworzyliśmy sobie tą skrzynkę, niestety nic fajnego. <clears throat> No ale wam pokażę, co się zmieniło. W autach prawie nic. Tutaj ulepszamy sobie niektóre. A daję sobie to, patrzcie na tą ninja. Czyż to nie jest piękne? Nawet miecz trafiłem, patrzcie, mieczyk. Tak jest bardzo fajnie, ja się cieszę z tego. No i tu w ogóle mam już mega dużo rzeczy, proszę, zobaczcie. No i kurde, co to jest? Dobra, tak więc i też niedługo, albo nawet już był update, a nie, już jeszcze nie było, ale będzie update taki w Hillu. No i też możecie, <clears throat> w sumie nawet nie wiem, co mówię. No ale dobra, tak więc lecimy z kolejną grą. No i jak najszybciej chcę wbić Grandmastera. Po Legend raczej nie będę tak szybko wbijać. No bo znowu nie ma oczywiście skina. Jest plażowa alejka, skin legendarny bardzo ładny, ale ja niestety nie kupuję VIPa. <clears throat> No i ale VIP jest mega fajny, jak się go kupi. No ale ja niestety nie mogę. No i kolejny win. Lecimy z kolejną gierką. No i bardzo fajnie w ogóle się złożyło, że to jest pierwszy odcinek z Hilla. <clears throat> No i właśnie jeśli chcecie więcej odcinków z Hilla, to musimy dobić oczywiście 20 subów, bo mamy już wbite albo będziemy mieć wbite. Tak więc no naprawdę bardzo fajnie, ja się cieszę już. No i polecam właśnie zostawić suba i lajka. Dla was to jakieś sekundy małe, a mi to mega pomaga, tak więc jeśli jesteś nowy, walnij suba, jeśli stary, możesz dać lajka, a jesteś nowy i stary, to możesz dać to i to, tak więc jeśli jak tego nie robisz, to zrób to właśnie teraz, a my lecimy z grą, bo i tak mam już wina. Już nawet jak się backflipy, wow! Ale widzieliście to? O nie, dobra. O, szarą skrzynkę dostaliśmy. Fajnie. I dobra. I co się w ogóle stało jeszcze? Muszę wam pokazać mój rekord na Mines. Patrzcie.
Ej, bo jest jakieś dziwne. Ej, jak ja mam zielony pasek, jak nie mam 10 tysięcy metrów? Co jest? A tu? Ej, no. Ty, zbugowała mi się gra chyba. Patrzcie. No. Ej, no, ewentualnie gra mi się zbugowała. Tu? Ty też nie mam. Dobra, a może teraz jakąś różną gierkę sobie pykniemy na tym. O, trafił coś taki kolor, polecam go, on fajny. Dobra, tak więc tu teraz... O, motocrossa w ogóle też na maksa mam wszystko. Widzicie, on dobry też. Może wam nawet zaprezentuję, albo... Dobra, jednak nie. No, ale sobie weźmiemy takie... Jakie tu auto wziąć? Nawet nie wiem, ale myślę, że odpowiednim będzie. Kurde, jakie by tu auto? A spróbujemy Hoopera. Dobra, weźmiemy już tego Hoopera. Niech ma. Dobra, tak więc lecimy. Dzisiaj może jakiegoś rekordu mega nie będzie, ale spróbujemy i co ja właśnie nie zrobię. No i ten most. Dobra, zgiń już, bo to już nie ma sensu. Dobra, lecimy na pucharach jak najszybciej. Chcemy wbić tego bossa. I nawet nie wiem, czy zdążę nagrać dla was ten odcinek <clears throat> z tego bossa, Grandmastera, ale najprawdopodobniej się nie uda. No ale będą odcinki, że jak to wbiłem, pokażę wam, jak to wygląda wszystko. Jeśli nie wiedzieliście, jak wygląda Grandmaster, ale... No ale te gracze, którzy grają już długo mega w chwila. Okej, dobra, już jestem. Niestety była taka lekka reklama, tak jakby. Nawet nie wiem, co to jest, ale lecimy. No dobra, ten... I sorry, bo teraz odcinki będą tak 14 albo coś takiego. Koło 14 zazwyczaj, albo nie, 14. Dobra, będą odcinki o 14, bo chodzę do no, mam szkołę, tak więc sorry, że o 10 nie ma filmów, ale na wakacjach to już będą na pewno. No bo tych odcinków to no nie mogę jak nagrać, nie? Ale bardzo bym chciał. No i mamy kolejny medal zdobyty. Lecimy znowu. Buch, perfect start. Widzicie, nauczyłem się to robić. Niedługo też będą Super Bike Warsy. Tak więc może być jakiś fajny, legendarny skin do wygrania. Na pewno będę go robić całego. No, bo pod tym Ninja Challenge to było, straciłem aż 300 gemów. No tak więc to trochę dużo. Ale dla mnie to mało, bo ja mam dużo gemów tam. Dobra. I którzy?
Dobra, możemy już nawet zginąć, bo i tak wygramy. Tak więc patrzcie. Możemy już nawet zginąć. O, i tak wygramy. O, patrzcie na to. Widzisz, mam wina. Reklama. Dobra, otwieram sobie czerwoną skrzyneczkę. Proszę, daj nam coś dobrego. I no, takie średnie rzeczy trochę. Mi z tego w ogóle legenda wypadła, co nie? Tak więc no, XD. No, ale wypadła właśnie legenda. Co by tu sobie zrobić? Co w Helie możemy zrobić sobie zadanie. Patrzcie, jakie to jest dobre. Patrzcie. Robicie, może sobie tak robicie i czołgiem i dajecie sobie tak. O, i macie kolejny raz. I patrzcie, możecie sobie robić takie oto w Helie. Tak więc, no, polecam ten bug. Chociaż nie wiem, jak to nazwać, ale to raczej jest bug. O, wiem jak... Też wiem sposób, taki znam sposób, jak łatwo mieć golda. Patrzcie. O, proszę, tak robicie. O, i jedziemy. Proszę. Mamy dużo golda, to taki patent też może być. Jeśli macie to no, bardzo polecam ulepszyć sobie to latające, bo to macie za darmo do tego auta i to właśnie dobre. No i dostajemy, może nawet 300 dostaniemy. O, na tym moście to jest mój rekord, 400. Tak więc pobijemy, pobiliśmy, nice. Ej, co jest? Patrz, jak dobrze. Jak dobrze. Dobra, aż 500. I już zginiemy, bo to jest trochę bez sens. Reklama. Dobra, już jestem, no i... Nie! Patrzcie, jednego punkta zabrakło. Dlaczego? Dlaczego jednego punkta? Dobra, jeśli tak to mam zrobione, patrzcie. Ja wolę nie. Dobra, już zgiń. Nie chcę już. O! I otwieram sobie goldzika i skrzynkę. No, niestety nic fajnego. Plus 100 punktów. No i nie wiem, czy jeszcze zrobimy jakieś taski. Co by tu jeszcze zrobić? O! Albo nie, dobra. Co byśmy tu zrobili? Ja nie mogę. No nie wiem, co byśmy tu zrobili. Co by tu zrobić? No nie wiem. Gra na pucharach? No. Kurde. Dobra, gra na pucharach. Nara, lecimy. Relkara mega polecam, on jest dobry. W ogóle chyba najwięcej osób gra tym autem. Nie wiem, ale chyba tak jest. Polecam też Ratatora. Co? Ej, jak ten typ tak skacze? Ty, bez sens, no. Widzieliście? Ej, widzi... On ma, nie gada, on ma na maksa skrzydła pewnie. Taki typ.
Ja mam być! No nie, ej, ale to beka z tego, nie? Dobra, już nie będę się drzeć. Wygramy. Ha! I dobrze mu tak, przyawczył se. Taki noob. Jeśli ktoś wam awczy, to wykorzystujcie to i dajcie w ogóle cały czas gaz. No bo macie mega duże szanse na wina, tak jak ja teraz. No i jak w ogóle teraz pogadajmy trochę o Minecrafcie. Z Minecrafta będzie seria na telefon, tak? Tak jest. No i chyba to wygramy. Teraz tutaj w Hillu. No i bardzo lubię w ogóle tą. Ej! Ej, powiedzcie mi, dlaczego on tak skacze? Patrzcie na to, ty, jaki chłop. Jaki śmieszny typ. Jeszcze ma ten nick z czaszką. Czaszkę to on sam ma w głowie. Dobra, tak więc, ale my i tak wygraliśmy. Buch, win. Dobra, nice. Reklama. Dobra, dostałem punkty. No i może... <gasps> Wiem, wbijamy bossa. Wbijamy, kurde, bossa. Dobra, tak więc możemy nawet go przejść na odcinku, ale to raz już zagramy na bossie, bo niestety ta gra i jedna na bossie. Jeśli to oczywiście wygramy, to mamy bossa. Tak więc mega polecam zostać jeszcze. Nie wyłączajcie filma, bo to może być nawet najciekawszy moment w tym filmie. Możemy sobie go przejść, dostajemy golda, będzie fajnie. No i jak zwykle ranga w górę. Ale u nas gość taki słaby ma, znaczy nie wiem czy słaby, ale raczej dobry, bo ma Divina. No to on jest mega dobry raczej. No i on ma już właśnie Divina. No i on właśnie jest bardzo dobry też w tą grę. Ale dobra, mamy bossa, bo na pewno tego już nie przegramy, prawda? Jak już my przegrali, to jakimiś słabiaczkami będziemy, ale... I patrzcie, i piękny ślizg do mety. O, i co? Dobra, jednak ta gra. To ja wbiję tą grę i widzimy się. Dobra, tak więc mam już na pewno tego wina. No i teraz mam bossa, tak? Tylko reklama. Dobra! <gasps> Lul, Nikita. A my sobie zmienimy na łatwy tryb. Z pewnością weźmie Ralkara. Na pewno tak będzie. Dobra, nie ten. Nie. Nie. Kurde, dawaj. Nie.
Lecimy. Dobra, lecimy. Pewnie to przegramy. Kurde. Ja też mam rurę. Ale typ. Chwila. Dobra, tak więc już jestem. No i postaram się go przejść. Kurde, bo ja się mega stresuję na odcinkach, jak przełażę bossa jeszcze, nie? Kurczę, ale raczej go przejdziemy już. Nie. Ale on ma słabe ulepszenie, co jest? Tylko rurę ma dobrą. A resztę nic mu nie przydadzą się. A mi mega się przydadzą, tak więc +1 dla mnie. Tak więc, no raczej chyba mamy wina, nie? Kurde, ja się boję teraz, bo zaraz nic nie będę gadać, jak nie przejdę. Nie, dobra, mamy S-wina już na pewno. Gdybym nie miał tej rury na maksa prawie, to znaczy, bo mam czwarty level aż tej rury. Gdybym nie miał tej rury takiej dobrej, to by to się źle skończyło. No i Divin jak nic, tak więc dobrze i tak screen. O, proszę screen i buch. Chwila. O dobra, już mamy, tak więc mamy Divina. Tu 6000 golda, przyda mi się na pewno. Dobra, na odcinku jeszcze mamy to tu, a są dwie legendy. No i powoli wam się już żegnam. Jeżeli chcecie więcej odcinków z Hilla, 6 łapek w górę. No i trzymajcie się tam. Pa!